O, cześć!
Ja tu byłem. Ała.
Ja tu.
Dobra.
O, słuchajcie, dzisiaj porozmawiamy o takich zwierzętach, które też, jak mi się wydaje, dobrze znamy.
Jeży.
Właśnie, jeże, prawda? Jakby takie kolczaste zwierzęta. Wydaje nam się właśnie, że dobrze znamy jeże, ale mamy różne przekonania o tym, co jeże jedzą.
Co to jest?
Więc dzisiaj sobie porozmawiamy o diecie jeży.
Kiedyś widziałam na placu zabaw jeża.
No i słuchajcie, i trzymamy się tego jeża. I na początek spytam Was, jak myślicie, co jedzą jeże? Kto ma jakieś pomysły?
Wszystkie.
Szyszki jedzą jeże. Dobra, a ty, jak uważasz?
Jakieś jabłka.
Poczekajcie.
Jakieś stworzenia, które są bardzo małe.
Bardzo małe stworzenia, dobra, idziemy dalej. Tutaj była
Jabłka je.
listki, proszę.
Jabłka.
Jabłka je. Kto jeszcze ma jakieś pomysły? Co jeszcze jeże mogą jeść?
Ja?
O, to ty jeszcze nie mówiłeś?
Zielone jabłka.
I zielone jabłka. Mhm. A ty jak uważasz? A, brakuje krzesełka, dobra. Mhm.
Może marchewki?
Marchewki. A ty jak uważasz?
No, mogą też jeść takie żółte jabłka. Leci pszczoła.
I żółte, i zielone, i zwykłe jabłka, tak?
Żółte!
<laughs> No i tak, i na początek chciałabym Wam powiedzieć, że wbrew temu, co o jeżach mówią, i wbrew temu, co widzimy, bo często pewnie każdy z nas widział taki portret jeża, który nosi na swoich igłach, na swoim grzbiecie jabłko.
Czerwone!
Kto widział taki portret?
Ja!
Prawda? Ja też widziałam takie rysunki z jeżem. Chłopaki, chłopaki, chodźcie tutaj do mnie. Więc teraz tak. Powiem Wam tak. Jeże, wbrew temu, co o nich się często mówi, wcale jabłek nie jedzą. Zapamiętamy? Jeże nie jedzą jabłek, nic a nic, natomiast jeże są zwierzętami drapieżnymi, są zwierzętami mięsożernymi, co oznacza, że polują na inne zwierzęta.
Mięsożernymi?
Kto powiedział, że jeże polują na takie mniejsze zwierzątka, że chętnie zjadają, prawda? I miałeś rację, jak najbardziej. Jeże na przykład mogą, dla nich przysmakiem będą takie jaja ptaków, prawda? Ślimaki, myszy, owady, żaby, jaszczurki i jakieś inne mniejsze od nich zwierzątka. I teraz naszym zadaniem będzie nakarmienie jeża. Każdy z Was otrzyma takiego jeża w kopercie. I słuchajcie, i w takiej kopercie Wy też będziecie Mieli różne jedzonka. Jeśli będzie tak jak tutaj, że te jedzonka są, prawda, jakby nie rozcięte, to będę prosiła, żebyście sobie rozcięły, żeby zadbały o to, żeby każdy obrazek z oddzielnym jedzonkiem po prostu był pojedynczy, tak jak mamy na przykład, o, tutaj taką wesołą gąsienicę, dobrze? Więc sobie najpierw przygotujemy różne pokarmy, które nasz jeż może lubić, albo może jeść, albo nie jeść, a później spróbujemy jeżowi te pokarmy zaproponować. Więc rozdaję, może każdy sobie niech weźmie po parze nożyczek. Ja tam podam dalej.
Ja już masz. Nie oscięte.
Proszę, i dla Was, i dla Was. Ja też sobie będę wycinać i będziemy sobie, prawda, szukać. Będę podawać różne pokarmy, których będziemy sobie szukać.
Nie wiem, szukam.
I będziemy sobie, prawda, jakby sprawdzać, czy nasz jeż taki pokarm je, czy nie.
A ja szukam nadal Proszę pani. Trafiła. Nic nie wiem.
No tak, i właśnie takie coś musisz sobie rozciąć, dobrze? Potrafisz rozciąć nożyczkami? Też tutaj, żeby on już był.
Co tu się stało? Co tu trzeba zrobić?
Sprawdź, jakie masz obrazki z różnymi przysmakami.
Ja nie mam.
I sprawdź, czy wszystkie są rozcięte. Sprawdzamy, czy wszystkie mamy. Zaraz będziemy sprawdzać, co nasz jeż będzie jadł, a czego jadł nie będzie.
Moje wszystkie są. Nie.
Która jest twoja koperta?
Mi też.
To była ta, tak? To każdy trzyma przy sobie swoją kopertę.
Ja mam.
I może tak, słuchajcie, po kolei będziemy sprawdzać i od razu sprawdzać, czy każdy taki obrazek ma. I będziemy się zastanawiać, czy nasz jeż takie coś zje, czy nie. Jak myślicie, czy jeż zje jaszczurkę? Kto ma jaszczurkę? Podnieście sobie do góry, podnieście rysunek.
Jaszczur?
Tak, znajdźcie proszę jaszczurkę. Tak, czekam, czekam na pozostałe jaszczurki. Kto jeszcze ma w swojej kopercie jaszczurkę?
Czekaj, o mam.
Tak? Mhm. A pozostałe dzieci, macie jaszczurkę? Znajdziecie sobie obrazek jaszczurki w kopercie? Poszukajcie. Dobra. I jak myślicie?
Jaszczurka.
Czy jeże jedzą jaszczurki? Tak. I to się zgadza, jak najbardziej. Jeże będą jadły jaszczurki, więc połóżmy, będziemy sobie odkładać po lewej stronie jeża pokarmy, które jeż będzie jadł, a po prawej stronie te, których jeść nie będzie. Czyli sobie tutaj odkładam jaszczurkę, bo później będziemy napełniać brzuszek jeża pokarmami, które taki jeż lubi i będzie sobie zjadał.
A ja?
A teraz kto znajdzie śliwkę? Będziemy tak sobie sprawdzać po kolei wszystkie jedzonka.
O, ja mam śliwkę.
To jest śliwka, spójrzcie wszystkie, proszę bardzo, to jest śliwka.
Masz śliwkę?
Kto znajdzie śliwkę?
O, ja mam.
Mamy? Kto już, o, kto ma połączoną, to sobie rozcina, rozcinaj szybciutko. Kto znalazł, to ręka do góry, pokazuje swoją śliwkę. No i teraz tak, pytanie. Czy śliwki jedzą jeże, czy nie?
Nie?
Mam je.
Nie, słuchajcie, ale tutaj po prostu są jacyś wielcy specjaliści od jeży. Jak najbardziej. Śliwek jeże nie jedzą. I idziemy dalej.
Jaszczurka! Jaszczurka! To kładź.
Może
Kładź tu, a tu nie.
w takim razie sprawdzimy, czy jeże jedzą marchewki.
Marchewki?
Marchewki. Kto ma marchewkę?
A ja mam.
Pokażcie marchewkę. Komu się udało znaleźć?
Czekajcie, bo ja muszę...
Mhm.
Ja miałem.
Jedzą marchewki jeże?
Ja nie mam. O, śliwka!
Tak czy nie?
Nie wiem.
Nie.
Ja nie mam.
Tak, nie. Zdania są podzielone. Słuchajcie, marchewki to są rośliny czy zwierzęta?
O, to
Rośliny, prawda? A jeże, jak ustaliliśmy, są mięsożerne, a nie roślinożerne, więc marchewek jeże też raczej nie jeżą. Odkładamy tam, gdzie śliwki.
Nie jem.
Tego jeż nie będzie jadł, to nie będzie jego wielki przysmak, ale już na przykład taki żuk. Kto znajdzie żuka, który ma tutaj 6 odnóży?
Żuk? O, ale ja mam.
Mhm. Szukamy na razie żuka, tak?
Ja też mam żuka.
Żuka.
Żuk.
Czy jeż zje takiego żuka, czy nie?
Tak.
Tak? Wszyscy tak myślimy?
Tak.
Świetnie, słuchajcie, jeże żuka zjedzą. Tak samo może poszukajmy sobie szybciutko. Ktoś już mówił, że znalazł gąsienicę. Pokażcie, kto znalazł gąsienicę.
Gąsień.
Nawet chyba mamy ze dwie gąsienice tutaj.
O taką?
Może Wam się uda.
Tak, to taką.
O, niech będzie.
Ja mam.
Niech będzie tutaj taka wesoła gąsienica.
O, mam.
Czy jeż zje gąsienicę?
Liwia ma. Tak.
Tak. Odkładamy koło jaszczurki, żuka, gąsienicę również. Tu jest również jakaś inna gąsienica czy pędrak. Zobaczcie, taka bardzo podobna. I to też będzie zwierzątko, które jeż jak najbardziej chętnie zje.
A ma tak.
Dobra, pytanko.
Śliwka, śliwka, tu się kładzie.
Dżownicę będziemy jedli jako jeże, czy nie?
Tak.
Tak, prawda? Jeże jedzą też dżownicę bardzo chętnie. No i skoro tu jesteśmy dalej przy, prawda, różnych naszych pokarmach, to może tym razem bym Was spytała,
Tak. Truskaweczka już. O,
co sądzicie o truskawkach?
nie. Nie.
Nie, jednak nie. I tu się z Wami zgadzam. A liście? Czy jeże zjedzą liście?
Tak.
Tak? Myślicie, że będą jadły liście?
Nie.
Nie, odkładamy liście do śliwki, do marchewki, do truskawki, czyli raczej do pokarmów, których jeż jadł nie będzie. Ale może jeż będzie chciał zjeść kasztana.
Co?
Jak uważacie?
Kasztan. Nie.
Kasztana jemy czy nie jako jeże? Jemy?
Nie, my.
No właśnie nie. Ciągle nie jemy. Jeże ciągle to są zwierzęta mięsożerne. Czy kasztan, prawda, jest jakimś zwierzęciem? Raczej nie, prawda? Pochodzi z rośliny, jest owocem kasztanowca, więc odkładamy sobie kasztana obok truskawki, obok marchewki, śliwki i liścia.
Pszczółka. Teraz taka.
O, bardzo proszę. A teraz myszka. Kto ma myszkę?
Ja mam. Ja mam.
Ja mam.
Co sądzicie o myszce? Czy jeż będzie jadł myszkę?
Ja mam, tak. Ja mam. No tak.
Tak, prawda? Jeż będzie jadł myszkę, bo to jest też brawo, brawo. Już można położyć myszkę. Myszkę sobie odkładamy od tej strony, gdzie są pozostałe zwierzątka, które jeż zjada.
A to? Nie moje.
A to, o świetnie, mam tutaj taką pomocnicę. Jak masz na imię?
Jula.
Patrzcie, Jula mi tu podaje różne zwierzątka i słuchajcie, kto ma takie zwierzątko i kto wie w ogóle, co to jest za zwierzę?
Konik chyba polny.
Konik polny, pewnie.
Ty nie masz konika.
Sprawdźcie, poszukajcie takiego konika polnego u siebie wśród swoich obrazków.
Ja już mam. Ja też już mam.
Macie?
Ja mam.
Czy jeże jedzą koniki polne?
Tak.
Jedzą, prawda? Mamy tutaj coraz większy zestaw tego, co sobie jeż chętnie zje. A może, o, tu mamy, słuchajcie, tu jeszcze sobie tego nie oglądaliśmy. Mamy tutaj jabłko.
Jajko. Jabłuszko.
No i jabłko. Czy jeże jedzą jabłka?
Nie.
Nie, świetnie, świetnie. Zapamiętaliście, jeże jabłek nie jedzą, odkładamy po stronie przysmaków, które jeżom raczej odpowiadać nie będą.
A czy jedzą ślimaki?
Ślimak. O, ślimaka to chyba nawet ja swojego zgubiłam. To bardzo dobrze, że mi... O, ja mam go tu. Dobra, czy jeże jedzą ślimaki? Jak waszym zdaniem?
Tak.
Świetnie, tu po prostu eksperci od jeży wszystko wiedzą. Ślimaki odkładamy po stronie zwierzątek, które jeże zjadają. Dobrze. Ustaliliśmy, jakie pokarmy lubi jeż i teraz tak, wszystkie pokarmy, jeszcze raz sobie powtórzmy. Wszystkie pokarmy, które są zwierzętami, czyli jaszczurka, dżownica, gąsienica, mysz, ślimak, żuk, konik polny, jajo, to są przysmaki jeża i chcemy, żeby one się znalazły w brzuszku tegoż jeża.
Bardzo dużo.
Więc będę chciała Was poprosić o to, żebyście poprzyklejały przysmaki jeża do jego brzuszka, dobra?
Dobrze.
Więc tak, rozdaję kleje. Klejów będziemy mieć mniej więcej po sztuce na dwie osoby, więc co dwie osoby będę rozdawać klej. Dobrze, podzielcie się klejami. Bardzo proszę, tutaj, tutaj.
Dziękuję.
W razie gdybyśmy mieli ich mniej, to jeszcze się...
A mój dzieciak?
Tutaj się podzielcie razem ze sobą, dobra?
Ale nie, bo czekaj, ty dasz
Mhm. Dziewczyny, to na spółkę.
Ja nie mam.
Tutaj następne i tutaj dla waszej trójki, dobrze? Wy się podzielicie? Słuchajcie, w naszym brzuszku powinny być mysz, dżownica, gąsienica, jakiś tutaj pędrak, prawda, jakby się znajduje, który też może być podobny do larwy, do owada, prawda, jakby mamy tutaj żuka też, mamy ślimaka, mamy jajko i mamy konika polnego.
Jedzie już ślimak. Ja potrzebuję. Ślimak. Ślimak. Malutka. Ja nie chcę jajka.
A czego jeż nie je? Jeszcze raz możemy sobie zbadać. To jest co? Śliwka, tak?
Śliwka.
Tutaj
Liść.
liść. Tutaj mamy
Marchewka.
Marchewkę.
A możemy przeciąć?
Tu jabłko, szyszka, prawda?
Jabłko.
I truskawka, i kasztan.
I
To są różne przykłady, prawda, takich pokarmów roślinnych, które nie będą wielkim przysmakiem jeża.
nie lubię
Jeż raczej tego nie będzie sobie pozyskiwał do jedzenia. Kiedy sobie jeż zjada te małe zwierzątka, to on też usuwa je na przykład z ogrodów, bo sporo w momencie, kiedy jeż się wprowadzi do takiego naszego ogrodu, gdzie mamy różne zioła, owoce, znaczy warzywa najczęściej owoce i nam sobie różne owady, larwy, prawda, różne gryzonie małe, takie jak myszki, zjadają nasze warzywa, zjadają to, co mamy w ogrodzie, no to oczywiście z naszego punktu widzenia to są szkodniki.
Ała. Kiedy możemy bawić się?
I jeże są nazywane przyjaciółmi ogrodów, dlatego że w momencie, kiedy te małe zwierzątka zjadają, to też sobie w jakiś sposób te ogrody czyszczą, no i w związku z tym lepiej nam rosną różne nasze uprawy. Słuchajcie, myślę, że już wszystko wiemy o jeżu. Wiemy, że jest to zwierzę mięsożerne, że jest przyjacielem naszych ogrodów, prawda, bo usuwa różne małe zwierzątka, które zjadają nasze uprawy. A teraz rozdam Wam takie książeczki, w których też znajdziecie sobie różne karty pracy, które później można powycinać, pomalować, prawda, tak jak tutaj o, mamy pokolorować, takie, które też przybliżają życie różnych większych lub mniejszych zwierząt, które możecie spotkać tak w lesie, na łące, jak być może i tutaj na podwórku waszego przedszkola.
Pomalować? O to! Tak, ja wiem. Lądowa.
Bardzo proszę. O.
Poproszę.
Tak.
Nie dotykaj.
Tak. I tak, zapraszam. Ustawiamy się tutaj wszyscy przede mną. Chodźcie, chodźcie, chodźcie. Do mnie, do mnie, do mnie, do mnie. Tak.
La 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 la.
No dobra. Czy mamy tu wszystkich?
La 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 la. Tu nie rząd.
O, już, już, już. Ostatnie motylki tutaj do nas docierają, więc ja zrobię krok do tyłu, żeby każdego dobrze widzieć, dobrze?
Rząd?
O, teraz widzę Was świetnie, wszystkie motyle są widoczne. Teraz przechodzimy do drugiej części zajęć i zabawimy się w zabawę o takich zwierzątkach, które dosyć często widzimy, może zaraz zgadniecie, a nawet bardzo często słyszymy, szczególnie kiedy jesteśmy w pobliżu jakiegoś stawu czy brzegu jeziora, słyszymy, jak rechoczą. Kto wie, kto to jest? Żaba, prawda? Więc tak, więc my dzisiaj zabawimy się w takie żabki i waszym zadaniem będzie wcielenie się w rolę żab. Każdy z was zostanie taką żabką. I jak się odwrócicie do tyłu, tam spojrzycie, co jest przed nami, to tutaj mamy taki tor przeszkód. Odwróćcie się w moją stronę. Odwróćcie się, odwróćcie.
Za każdej żabki będzie pokonanie tego toru przeszkód. Każda z naszych żabek wykluła się, prawda, z jaja, no i powiedzmy jej zadaniem, ona już była kijanką i tak dalej, i już jest taką w miarę dorosłą żabką i jej zadaniem jest przemieszczenie się ze stawu do lasu. Więc wy jako żabki będziecie tę trudną drogę pokonywać. Jak widzicie, mamy tutaj różne przeszkody, czasem trzeba będzie coś przeskoczyć. Ja może pokażę, jak tutaj będziemy działać. Tę przeszkodę będziemy przeskakiwać, dobrze? Potem jak żabki sobie skaczemy dalej, trzeba skoczyć sobie do tych wszystkich kółeczek. Przechodzimy dalej, żabki skaczą tutaj. Trzeba poprzeskakiwać na jedną, na drugą stronę. Pamiętamy? Znowu przeskakujemy przeszkodę jako żabka i sobie skaczemy kółeczkami, skaczemy, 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 aż kończymy tutaj tor. Każda żabka spróbuje sobie taki tor przeszkód pokonać. I ustawiamy się w kolejce. Żabki gotowe? Dobra, no to i żabka po żabce będę wypuszczać kolejne żabki. No, pierwsza żabka. O, skaczemy, skaczemy jak żabki. Świetnie, świetnie, idziemy dalej. Raz, dwa, dalej. Ruszaj ty. O. Op, skaczemy, poczekaj. I jedna strona, druga strona. Możesz ruszyć. <laughs> Tak. O, świetnie wam idzie. Jedna, druga strona. Pokonujemy przeszkodę, ruszaj. Ruszaj jak żabka, skaczemy. Tak, możesz ruszać. Żabki, które skończyły, zbierają się przy mnie. Żabki, które przeskoczyły wszystkie przeszkody, zbierają się już przy mnie. Tutaj zaczynamy. Wszystkie żabki, które pokonały nasz tor przeszkód, tutaj się ustawiają. Kolejna żabka może ruszać. Żabka, prawda, musi sobie pokonywać czasem pnie drzew, przeskakiwać, prawda? Musi sobie pokonywać jakieś gałęzie. I tutaj wy też jak żabki. Proszę bardzo, możesz skakać, skakać. Żabka, idziemy dalej. Oj. I kto jest? Jeszcze jest jakaś żabka, która czeka, czy już wszyscy?
Wszyscy.
Wszyscy. To zapraszamy na ostatnią żabkę. Chodźcie do mnie, drogie żabki. No i jak myślicie, jakie w lesie są przeszkody może pokonywać w ogóle w przyrodzie? Co ona przeskakuje na przykład? Może kwiatki, jakieś rośliny, prawda? Może jakieś pień drzewa, może oczywiście jakieś szyszki mogą leżeć na drodze. Czy...
Drzewo.
Może też żabka przed kimś uciekać, prawda? Kto będzie chciał ją upolować. A powiedzcie, drogie żabki, czy było trudno pokonać ten tor przeszkód?
Nie.
Nie? Czyli następnym razem sobie ułożymy tor przeszkód sami. Będzie to tor przeszkód już być może trudniejszy. Widzę, że nasze żabki są bardzo sprawne. Możemy, słuchajcie, taki tor przeszkód w niego zabawić się na różne sposoby. Możemy skakać tyłem, możemy robić właśnie slalomy po jednej, po drugiej stronie. A Wam jako wszystkim żabkom gratuluję, bo udało Wam się ten tor pokonać. Zagraliśmy w żabki, które sobie skaczą z stawu do lasu.